I co? Wiecie co to? No nie, nie włącza mi się. Cholera. O, teraz włączyło mi się. Dobrze. No nie łazisz tutaj, dobra, łazisz tu. O, pięknie. Piękny terenik. O. No ale możecie się trochę porozłazić, to może wam uda się zrobić jeszcze jakieś zdjęcie, nie takie na sztywno. O. Haj, nie, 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 uważaj. Uważaj, uważaj tu. Tu jest niebezpieczeństwo zawsze te dwa konie, bo to różnie może być.
Nie jedzie panu?
O, jeszcze się teraz odwrócę. Jeszcze się teraz odwrócę. O, zatrzymajcie.
Proszę, stój. Zdjęcie ci robię. Pozwól właśnie. Nóżki do przodu. Proszę. Proszę.